Witam ponownie w zagrajmy Final Fantasy Tactics Advance. W dzisiejszym odcinku Eisenfield. Mam nadzieję, że ten klan nie pójdzie tam, gdzie ja. Uff, całe szczęście. Soul Target All Spears. Spears, jak się przekonałem boleśnie dosyć kiedyś, działa też na jumpu Draguna. To jest idiotyzmem, no ale trudno. Ale trudno. Tak, mamy tutaj klan, który będzie prawdopodobnie uciekał przez całą mapę przed nami. Jest to bardzo smutne, ale coś trzeba z tym zrobić. Ale dobrze. Ale dobrze. Nie możemy wziąć Delfin. Trudno, że nie możemy wziąć Delfin. Ale jakoś sobie trzeba z tym radzić. Dobrze. Olivar. Olivar. No. To się rzadko zdarza. Myślałem, że użyję Chocobo Rush. Chociaż może tamten drugi Animista ma Chocobo... A nie, to jest złodziej chyba. Tak, różni się wyglądem. Są bardzo podobni, ale jednak to nie jest to samo. Okej, dobrze wiedzieć. Okej, Banga Cry. Banga Cry, ponieważ target area daje judge pointy. Co jest całkiem spoko. Niestety Delfin nie będzie odrabiać swoich judge pointów na tej misji. Trudno. No okej, Norbert. W sumie Norbert może już sobie darować wszystko i zmienić się od razu w Draguna, ponieważ ten klan nie sprawia w ogóle żadnych problemów. W sumie nie wiem, czy to nawet jest klan. I marsz. Marsz prawdopodobnie też tam pójdzie, żeby zająć się Gunnerem. A ja przy okazji może strzelić i jego. W sumie nie wiem po co, skoro Montblanc mógłby go zdjąć na hita Firagą. Ale, no wiecie, coś trzeba robić w życiu. W sumie Montblanc mógłby rzucić haste na siebie albo coś. I Chocobo Rush. Za 12 punktów obrażeń. Jakbym użył defense, byłby to jeden punkt obrażeń. No ale what you gonna do when they come for you? Tak czy inaczej. Black Magic, ty masz ile? 91. No, wezmę ciebie, zniukuję.
Mogłem zniukować tamtego drugiego kolesia, ale po co? Czaka. Czaka, czaka. Czaka, czaka. Czaka ucieka, czyli będzie trochę gonienia go. Czy trafi? Trafił. 43%. Co to tam? Olivar. Powinniśmy liczyć, ile osób o tym samym imieniu już zabiliśmy. Oh boy. Dobra. Wiecie co? Wiecie co? Ja zrobię to w ten sposób może. Dostanę trochę więcej expa, przynajmniej. To nie jest tak, że Montblanc jest w jakimś wielkim niebezpieczeństwie. Zawsze Montblanc może mi umrzeć w tej misji, trudno, to nie jest Jagged, żeby stracić go na zawsze. A przynajmniej coś wpadnie Aleksejowi. To Mighty Guard. I'm coming for ya! Du, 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 du. I marsz. Marsz w sumie mógłby się zboostować, albo mógłby spróbować go walnąć. 35%. Aim? Blackout. Ile by to miało procent? 50, dobra. Żeby zwiększyć swoje szanse na trafienie ewentualnie. Jej, jeden expa. Uważaj, Gro, bo jeszcze dostanę poziom. I Chocobo Rush. Montblanc zdechnie. Montblanc zdechnie, trudno. Jestem w stanie to przeboleć. Montblanc poświęcił się dla dobra. Dla dobra Alekseja. A jednak się nie poświęcił, a widzicie, a to spryciula z Montblanca. No dobra. George. Co tam, George? Przesuniesz coś? Nie. Okej, Time Magic Haste. Idź z Bogiem, synu. A poprzez z Bogiem mam na myśli w sumie sam nie wiem z czym. Ciekawe, w co wierzą Bangi. O nie, to Czaka. Whatever will I do? Czaka? Czaka, czaka, czaka. 5%. Nice. Nice. Czy Aleksej dobiegnie kiedykolwiek? Czy Aleksej zdobędzie poziom kiedykolwiek?
O tym przekonamy się nigdy. Nie no, kiedyś to będzie. Nadgoni delfin trochę. Okej. O, przepraszam, coś tam z myszką mi się stało. Okej, Chucky raczej trafi, jego nie wiadomo, czy trafi. Może trafi, może nie. Albo może nie trafić żadnego z nich. To też jest jak zawsze jakieś wyjście. Okej, to może Sonic Boom. Żeby dostać więcej expa, chociaż troszeczkę, to w Norberta walniemy. Jemu i tak nic się nie stanie, no bo damage MP. I dostanę judge pointa. Ale widzicie? Marsz tyle naekspił się na babusie, a i tak już go nadgonił Norbert expem. Po prostu come on, man. Okej, ty czekaj. Aleksej sobie przejdzie tam. I Aleksej znowu użyje sobie defense, żeby nabić expa. I powinien dostać poziom. Czyli powinien już mieć ten sam poziom co Delfin. I teraz Norbert powinien się ruszać. Ale się nie rusza. Ach, rozdzielili się. Why? No dobra, skoro on tego chce... Skoro on naprawdę tego chce... Mont Blanc. Nie wiem, Mont Blanc. Wróć. Reflect. I guess. To nie jest tak, że cokolwiek zrobisz w tej misji jeszcze. Ustaw się obok animisty. Nie ustawił się obok animisty. Jeden. Nawet jakby trafił, to jeden. To takie serio. O, dobra. Aleksej może go pociągnąć z Banga Cry. Banga Cry był dobrym wyborem, żeby się nauczyć. A, przeżył. Niedobrze, że przeżył. Niedobrze. Not good at all.
Ale tego już nie przeżyję. Ice Breath. No nie, myślę, że tego nie przeżyję raczej. Chyba że to uniknie. Jej! 249. Ach. Ach, mój mały morfer. Kiedyś trzeba będzie pochodzić sobie i podekspić jeszcze zwierzaczki. Cure Allami. W sumie mogę mu w twarz wystrzelić. Czemu nie? Bo 55%. 55% to za mało jednak, żeby mu wystrzelić w twarz. Wolę nie brać ryzyka tutaj. Okej. Jeden expa. Wszystko jest świetnie. Uff. Eisenfield ochroniony. Szkoda, że nie można dispatchować ludzi, żeby obronili Eisenfield. Bo to są się nic nieznaczące misje. Okej, oni... Gdzie oni idą? Oni idą tu. Świetnie. My pójdziemy do Cyril i zobaczymy, czy coś jest w pubie. Misje. Nie ma nic. Nie ma nic, czyli możemy chyba iść już właśnie na pustynię, bo chyba nie mam żadnych misji. No nie, Desert Patrol i Exploration. Okej, no to Gotor Sands. Jakie prawa nas czekają? Charm, Damage Animal i Time Magic. Nie jestem w stanie się zgodzić na te prawa. Time Magic, Wind Gunmanship. Mogę się zgodzić na te prawa. Mogę się zgodzić, ponieważ zaraz sami zobaczycie. Zwierzęta. Dawno nie widzieliśmy... Bla, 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 bla. Dawno nie widzieliśmy mrówkolwa. I też nie chciałem robić tego parę odcinków temu, kiedy tutaj był Color Magic zakazany, ponieważ jak inaczej zabić żelkę? Boleśnie na próbnym nagraniu dowiedziałem się, że hej, widzisz tą żelkę? Zionięcie Norberta ani zionięcie Alekseja nie działają na nią. Chociaż to też jest kwestia tego, że może mój smok ognisty był niedoekspiony, ale no wiecie. Tak czy inaczej. Tak czy inaczej, bariera. Teraz mogę korzystać z Color Magic, więc mogę się wysetapować, że tak powiem. W sumie mógłbym żelkę sobie wziąć, ale po co? Okej, on też pójdzie tutaj, oni się zajmą tą stroną i defense.
Alexej powinien przeżyć wszystko, co oni mają do zaoferowania. Okej, Norbert. Norbert pójdzie tędy. W sumie nie, Norbert pójdzie tutaj. Teraz co mi będzie bardziej potrzebne? Chyba Shell. Chyba Shell na razie. Ponieważ bomba. No i dobra, Durdyna. Co ma do zaoferowania Durdyna? Petrify? Czyżby? Petrify. Okej, Blaster. Trzeba będzie rzucić Esunę. Oh boy. Oh boy. Ty możesz się wysunąć gdzieś tutaj. I zrobić boost. I potem pocisnąć potwora z Sidewindera. A, dobry plan. Dobry plan. Dziękuję wam, że mi go podpowiedzieliście. Choremew. Hormiów. Hormew. Ej, to nie jest... A, to jest dobre. Georgiow. Sonic Boom! Okej, Mont Blanc. Mont Blanc, czy jakbyś użył Black Magic i Firagi tutaj, to 50. Wiecie, przyspieszyłbym coś, ale jednak nie mogę. Alas, poor Yorick. W sumie, czy muszę się ruszać? No to jest pytanie. No, chyba muszę. W ogóle co ja robię? Okej. Black Magic Firaga. Ile? 50? 80. Okej. To nim się zajmiemy. Ej, Delfin, Delfin. Delfin dostała z blastera i... No i co ma zrobić? Okej, Nalav. Co tam Nalav ma do zaoferowania? Return Magic. Blizzard. No trudno, są większe tragedie niż to, że walnął mnie Blizzardem. Gorzej, że Return Magic mu zada 0. No a co zrobić? Lodowa żelka. Ej, przynajmniej exp. Dostałem 10? Ha. A no tak. A on dostał 12 za Norberta przecież. No tak, teraz wszystko ma sens. Okej. Okej, ziomek.
Co ja ci mogę zrobić? Też bym skoczył na to ciebie? 40%? Nie chcę 40%. Jak nie chcę 40%, to defense. Bo raczej i tak go nie trafię, więc mógłbym się jakoś inaczej ustawić. Dobra. Tu by mi się przydał water walking. Czy mogę rzucić Esunę z daleka? Mogę. Więc dobra, czy to pomoże? To pomogło. Bosko. Jeśli znowu rzuci blaster, jeśli to znowu mnie zamieni w kamień. <sighs> Okej. Okej, Durdyna. Chcesz wojny? Będziesz miał wojnę, Durdyna. Będziesz miał wojnę. No przynajmniej Durdyna nie jest w stanie zadawać obrażeń. A to jest coś, co lubię widzieć. Masywne obrażenia. Boing! Teraz bomba przynajmniej mi nie wybuchnie w twarz. Which is nice, which is nice. Okej. Hormiu. Hormiu coś zrobi? Nie. Nic nie zrobi, bo jest mrówkolwem. W sumie morfowanie się w mrówkolwa... Co by mi dało morfowanie się w mrówkolwa? Death, Suffocate, Sandstorm. No jakoś tak. Not really. To powinno zabić żelkę though. Okej, przynajmniej jedna żelka mniej. Albo i nie. Jestem bardzo niepocieszony. Okej. Sam tego chciał, sama tego chciałaś. Durdyno, ty durdyno cholerna ty. Okej. Nalaf. Wow. Naprawdę tu podejdziesz? Naprawdę mnie poliżesz? Polizany przez żelkę. Okej, ale jeśli on chce się tak bawić, to zrobimy to w ten sposób.
Jako bonusowy disrespect też Durdynę wyleczę ze statusów. Może to wyleczy raka mózgu Durdyny. Nie. Dlaczego w marsza? Au. Au. Okej, co Durdyna ma do zaoferowania teraz? Blaster? O, jednak! Would you look at that? Well, squash the bug, squash the bug. Okej. Okej. Jest dobrze, jest dobrze. Została żelka i została Durdyna. Więc ty... Nie mam jak się ustawić do tej żelki, ponieważ Montblanc nie potrafi w ogóle skakać. Ale to powinno trafić. Chyba? Jej. Teraz jest żelka w strumyku. No to jest całkiem ładna lokacja, trzeba przyznać. Okej, jakby Durdyna miała jakieś inne plany odnośnie rzeczy. Ratatatata. Hello. Za to delfin się nigdy nie ruszy. Podzią. No, przydałoby się, żeby delfin właśnie się teraz ruszyła. Dobra, nie chce mi się ruszać z miejsca. Jest Pierce Through. Albo Nighthawk, cokolwiek. Pierce Through. Pcia. Nice. I dodatkowy judge point. Cudownie. Durdyna. Jej, teraz możemy wejść w niezbadane terytoria. Hurra. Hurra. No, zero gili. Save the Queen. Target bow. Too many items. Tak, ja chcę to wyrzucić. O, Jagged Ali. Nie podoba mi się to, że to jest Jagged, no ale trudno. Okej. Okej, tam będą questy. Treasure Hunt.
Fortune Ring. Ojej, alright, ten item. Dobra. Chcę zobaczyć, czym jest ten miecz, który dostaliśmy. Ten miecz. Expert Guard. O, nice. 47, 45, ale daje defa. O, holy. Okej. Widzę, że Alexej dostanie w następnym odcinku nowe rzeczy, nowe zabawki. Ale to sobie było na tyle w tym odcinku z serii zagrajmy w Final Fantasy Tactics Advance. W następnym odcinku Jagged Ali. Więc do następnego razu, taktycy.